Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Feo i witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda trzeciego w ramach cyklu Tydzień z Battlefieldem czwartym.
Straciliśmy cel
O fuck, coś tu strzela do mnie.
Cel Bravo został.
To jest oczywiście tryb dominacji na hardkorze. Wow. Na zaporze na Mekongu. Czyli na podstawowej mapce, bez dodatku do B F A. Dobra, padł. Dowaliłem mu granatem. Dobra, ja ni- niestety jeszcze nie jestem dowódcą. Jeszcze. Postaram się przejąć tą flagę na punkcie C.
Cel Charlie zneutralizowany. Przejęliśmy kontrolę nad celem Charlie.
Dobra, spierdzielamy stąd. Gdzie pieprz rośnie. Trzeba uciekać. Ja znowu wejdę na dach, sobie pokampuję trochę. Jakbyście się pytali, to gram Famasem z kolimatorem plus kamuflaż zimowy, który sobie odblokowałem niedawno temu wraz z całą bronią.
Atakować
Wow, rozwalili całe przejście.
Do wszystkich straciliśmy cel Bravo.
Całe przejście poszło się pieprzyć.
Atakować wskazany cel.
Każą nam B atakować. Ja się trochę boję tam wbijać, ale... Ale spróbujmy. Raz się żyje.
Uwaga, cel Bravo jest pod naszą kontrolą. To jest nasz aktualny cel.
Teraz na A musimy się przemieścić. Tam jest przeciwnik. Dobra. Zlikwidowany.
Postaram się tu jakoś dostać. Wow, podniosę cię, stary. A, proszę bardzo. Przy okazji zamienię sobie broń, ponieważ nie mam za dużo amunicji w tamtym Famasie. A tędy tak się otwierają drzwi. O shit, muszę wrócić, muszę wrócić. Się podleczyć trochę.
Вот, медпакет, возьми! Вот, медпакет, возьми!
I dopiero będziemy mogli wtedy szturmować. A ja mam taką strzelbę. Ja myślałem, że mam zwykły karabin szturmowy. A to kurde taka strzelba. Ale jakoś udało się pokonać przeciwnika. Nie było z tym znacznych problemów. <clears throat> Wybaczcie też trochę za mój głos w niektórych momentach, ponieważ, wiecie, zimowe przeziębienia. Idzie zima i w ogóle. Wszystko naraz. O, zwiadowca. Zginąłem marnie. pięć do jednego. W sumie dobry wynik jak na początek. Nie będę tu nic zmieniał, wraz się będę bawił z snajper. Wraz się będę bawił Famasem. I po raz kolejny wejdę sobie tutaj na dach. Bo tu jest fajny punkt obserwacyjny. No jakim cudem przecież padłem. Jaki ko... Wow, sto czwarty orzełek koleś ma. Niemożliwe. Wiecie, niemożliwe, żeby mieć sto czwartego orzełka. Jakim cudem... Ile ten koleś musi grać już w tego Battlefielda? On chyba bez przerwy ciśnie. O i kurde, jeszcze go nie zabiłem. Co za koleś, co za typ. No szybciej respaj, nie lubię patrzeć na ten ekran śmierci. Co mnie kurde interesuje, kto mnie zabił i jak.
Tak się wbiłem. Kurde. Uśmierciłem go. Jeszcze mnie popamięta.
Zneutralizowany.
Zemsta musi być. W każdym wypadku.
Kontrolujemy cel Alfa.
<laughs> Lol. Wejdę sobie w krzaki.
Пакет, возьми!
Podleczyć się trochę. Ktoś tam biega. To nasi. Ktoś tam kampuje. Nikczemnie. Co trochę jest irytujące dla mnie. Dobra, myślałem, że to... Yy, że to przeciwnicy jacyś. Najlepiej będzie wejść od razu tutaj na dach. O, granatem ktoś rzucił. Czy mi się zdaje, że ktoś tutaj się wbił? Coś mi się nie wydaje.
Вот вам ваша медицинская помощь.
Jeden z naszych tutaj jest, także chyba sobie poradził i rozprawił się z przeciwnikami.
Cel, który macie atakować!
Mamy wejść na A. No i snajper. Kiepsko, bardzo kiepsko. Swoją drogą, kurczę, szkoda, że na, na medyka nie da się dać yy, claymorów.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Alfa.
Jeszcze idę zdominować tego snajpera. Jak mi się uda go zdominować.
Przejęliśmy cel
Chyba że on już... A jest nadal. Nie, wlazł już do środka. Na flagę się wpierdzielił i go zabili chyba. Taki był jego los.
Uwaga, cel Alfa został utracony.
Вот тебе медпакет!
Tam gdzieś jakiś koleś musi, musi być na dole, jest.
Бросаю гранату!
Dobra, chyba go zdjęli albo... Albo spierdzielił gdzieś.
Macie atakować ten cel. Straciliśmy kontrolę nad celem Alfa.
A, zabiłem go jeszcze! Myślał, że mnie nożem zajdzie. Widzieliście? On się tak skradał, myślał, że ja go nie widzę i mnie tak nożem chciał od tyłu. Ja się odwróciłem i go pistoletem pojechałem. Co za akcja. Normalnie ze mnie mistrz świata w Battlefielda.
Cel Bravo utracony.
Na C powiadacie, żeby iść. Znaczy się dowódca zaznaczył ten punkt. Także ja nie chcę podważać jego decyzji i sobie pójdę na to C. Tu być może siedzi ktoś na dachu.
Na zachód od was wrogi żołnierz z karabinem maszynowym.
Ale chyba nie.
Uwaga, straciliśmy cel Alfa.
Dobra, ja tu wchodzę.
Вот, медпакет, возьми!
Spróbuję przejąć ten punkt. Ktoś tam strzelał.
Do wszystkich, cel Charlie został przejęty.
Usłyszałem jakiś strzał, ale nie wiem skąd. I poszła szyba. Padł.
Uwaga, cel Bravo zneutralizowany.
Wiecie, tak odruchowo rzuciłem ten granat, nie wiedziałem, kto tam jest. Ale widziałem, że jeden koleś padł, także myślałem, że tam będzie jakiś przeciwnik, ale niestety... Dobrze, że nie odbiło się to na naszych. Coś tu strzela. A raczej ktoś. Samo to by się nie działo. Ja sobie wejdę na dach ponownie.
Do wszystkich straciliśmy cel Charlie.
Dobra.
Вот, медпакет, возьми!
Cały magazynek wyprułem. Och, kurde, jaki ze mnie typ.
Cel Charlie pod kontrolą.
A! Dwóch! Ręczną flarę sobie odblokowałem. Ale to jest super, zaraz wam pokażę, jak działa ta flara. Zdążę, jak mnie zabiją zaraz. Proszę, zabijcie mnie. Zabij mnie, proszę, ktoś. Ja chcę wam pokazać, jak ta flara działa.
Aż co za... Dziękuję! Dzięki, że mnie zabiłeś, stary. Naprawdę jestem ci wdzięczny. Muszę pokazać wam, jak działa flara. Ręczna flara, też chciałem to sobie odblokować. Gdzie tu są granaty? Patrzcie na to zaraz. Jak pójdzie flara na punkt. Patrzcie. Zaraz ją zapodam z góry, tak fajnie. Tylko pierw sobie oczyszczę dach. Bo tam ktoś jest, na pewno. Jestem więcej jak pewny. Albo go zabili już.
Do wszystkich, cel Charlie został zneutralizowany.
Dobra.
Cel Charlie pod kontrolą.
Dobra. Patrzcie, jak działa flara. Jep! Patrzcie, jak świeci fajnie. Ale to super jest. <gasps> Zabili mnie, bo patrzyłem się na flarę. Dzięki, stary. Tylko pokazywałem, jak flara działa. Dobra, teraz od dołu się wpierdzielę.
Cel Bravo został zneutralizowany.
Przeciwnicy! A, zabiję go jeszcze. Też mnie Famasem pojechał. Famas jest naprawdę spoko bronią. Bardzo szybko strzelna. Ale fajna ta flara jest. Mówiłem, super.
Uwaga, cel Alfa zneutralizowany.
Teraz będę rzucał wszędzie na każdy punkt flary. Bo ona super jest. Ktoś tu jest. Revolution. <gasps> Kamper! Nienawidzę kamperów. Nieładnie tak leżeć na schodach, czekać aż ten... Znaczy się na drabince czekać, aż ktoś wbije. To jest nieco chamskie z jego strony.
Cel Alfa został przejęty.
Poszła. Flara. Wow! Coś tu strzela! Spierdzieliłem. Udało się.
Медпакет, возьми!
Uuu, ale to super. Dobre to. Oj, zwiadowca jak zwykle. Jest najbardziej O P snajperką w grze. I dlatego mnie to nie dziwi.
Jeszcze dziewięciu typa musimy ubić. Niemożliwe. To jest niemożliwe. Dlaczego ten Battlefield nie zalicza mi hitmarkerów? Ale nieważne, ponieważ wygraliśmy zapora na Mekongu, dominacja trzysta kuponów. Czyli nie wiem, jakieś dwadzieścia minut rozgrywki było łącznie w całym meczu. Także zobaczymy, co nam się odblokowało, ale chyba nic ważnego oprócz kilku baretek i level up, jeśli chodzi o poszczególne kategorie. Laser i oczywiście flara, którą pokazałem wam, jak działa. Także dzięki wam serdeczne za oglądanie. To był tydzień z Battlefieldem czwartym, bodajże trzeci odcinek. Zapraszam was serdecznie do zajrzenia na inne odcinki, nie tylko z Battlefielda. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.